Podnieście głowy, nabierzcie ducha. Jest między nami Bóg. Modlitwy tej słucha. Daje nam miłość niewyczerpaną. Jego ciało i krew wieczności bramą.
Modlitwa uwielbienia to jest dla mnie takie bardzo specyficzne, ale też intymne spotkanie z Panem Bogiem, kiedy mogę po prostu powiedzieć Mu o tym, jaki jest, kim jest dla mnie, kiedy mogę Mu okazać też jakieś uczucia, emocje, pokazać to moim ciałem, wyśpiewać.
Jest pod tym kątem wyjątkowe, że mam dodatkowe błogosławieństwo Boże w postaci tego maleństwa, które w sobie noszę. Także wielka łaska Boża i bardzo się cieszę, że mogę śpiewać z maleństwem w sobie i chwalić Boga podwójnie w sumie na dwa serca.
Podnieście głowy, nabierzcie ducha, jest między nami Bóg, modlitwy tej słucha.
Jest to moment, na który teraz bardzo czekamy i taki ciekawy po prostu. Jest to ciekawe usłyszeć to pierwszy raz w całości, jak chór uzupełnia, bo mamy po prostu, te aranże są przygotowane, my je opracowujemy, ale cały czas dopiero dzisiaj się okaże, jak to w całości gra.
Tak ogromne zainteresowanie i dlatego tyle osób aż zgłasza się na ten koncert. Fenomenem też jest to, że tyle młodych osób potrafi przyjść i przyznać się do swojej wiary, potrafi się tego nie wstydzić i na dodatek wyrażać to śpiewem.
Jego ciało i krew. Ciało i krew. Teraz wy uwaga!
W górę serca!
Można powiedzieć, że weekend, który za nami, jest naprawdę udanym weekendem, bo tyle młodych ludzi, tyle uśmiechniętych twarzy, tyle rozśpiewanych naprawdę serc, tyle entuzjazmu, które było widać w czasie warsztatu uwielbienia, no to jest naprawdę radość dla wszystkich organizatorów, dla wszystkich, którzy uczestniczyli w warsztatach i myślę sobie, że wszyscy, którzy na koncert Uwielbienia w Boże Ciało do Opola przyjdą, przyjadą, będą mogli owoce tego spotkania zobaczyć.
Królestwa, Królestwa, Królestwa Bożego bramą, Królestwa, Królestwa, Królestwa Bożego bramą, Królestwa, Królestwa.